A sklep Fortnite dnia 4 marca 2025 rok, a w sklepie znajduje się nowy skin Arcane. Tak się prezentuje. Jak za 1200, fajna, fajna babeczka. Emoteczka poza typu T, emoteczka zajęty, emotka aż bekniesz, 360, nowa emotka, Samum, Jatang, Smuga, Lotnia, emotka, Wielka Stopa, Bet, Syntezator, Smuga, Lotnia, Dr. House, Kill Off, kolejny, malowanie, Marvel Daredevil, jego kill off, jego lotnia, Black Cat, gitara, malowanie, kill off. Do tego anime skiny taki, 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 kill off, taki kill off, emotka, kolejna, plecak, kolejny, cień Valentine, malowanie, paluch rybny dalej w sklepie, malowanie, siekierka, koralowy krążnik oraz krabik, najlepsza emota, kolejna emotka, kolejna emotka, kolejna, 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 John Wick, katana Johnny'ego Wicka, zwykły młot, emotka, kuloodporna emotka, do zobaczenia emotka, gluciarz w sklepie, plastikowa poborowa, dyspozytorka, afera, szykana, psotnica, siatka, upiorowiec, zwiadowczyni galaksji, galaktyczna crossfaderka, galaktyczna grapplerka oraz tytan, buty Adidas Ultraboosty, kolejne ultraboosty, kolejne ultraboosty, kolejne ultraboosty, kolejne ultraboosty, Adizero, Nike Dunki, Haje, Jordany trójki, Jordany jedynki, Jordany czwórki, Air Maxy, Nike Air, Blazery i kolejne Nike, rewolwer samochód, Puma samochód, koła, koła oraz dopalacz, kolejny dopalacz, koła, kolejne koła, Hatsune Miku dalej w sklepie, Miku na żywo emotka, kolejna emotka, mikrofon, perkusja, smuga, to nikogo nie interesuje, plecaki, bas, zakrętacz, gitara i z pakietów nic nowego. Także co, wy jeśli byście kupowali cokolwiek w sklepie, to z góry bardzo dziękuję za zakupy z kodem snajper_fort_ty, bo to mega wspiera. Elo!